Witam Państwa, szanowni Panie, szanowni Panowie. Jeżeli Państwo w tej chwili mnie słyszą, to znaczy, że przyszłość samorządu gminnego, przyszłość Szczucina, gminy Szczucin są dla Państwa szalenie ważne. Proponuję, żeby Państwo te kilka chwil jeszcze poświęcili, bo mam dla Państwa konkretną propozycję. Gmina to tak naprawdę wspólnota mieszkańców. W tej chwili tak naprawdę samorząd i rola samorządu w tej gminie nabiera coraz większej wagi. Jeżeli Państwo tylko przyglądniecie się chociażby naszym gminom obok, gminom sąsiednim gminom w województwie małopolskim, to zauważycie, jak istotną rolę odgrywa aktywny samorząd. Przed nami wybory samorządowe, Szanowni Państwo, a więc czas na decyzje, w których to właśnie podejmujemy decyzję o powierzeniu tej roli ludziom, którzy przez najbliższe 4 lata będą w tym zakresie nas wspomagać. Gmina ma przede wszystkim zaspokajać podstawowe potrzeby, jak również stanowić rozwój. No, trzeba powiedzieć, że trochę z zazdrością spoglądamy na gminy sąsiedne, na podobne miasta, które właśnie znacznie nas w tym rozwoju wyprzedziły. Dlatego właśnie dla Państwa chcę przedstawić konkretny program na najbliższe 4 lata, będąc kandydatem na burmistrza miasta i gminy Szczucin. Szanowni Państwo, mój program właściwie oparłem na 3 filarach. Ten pierwszy, podstawowy, bazuje tak naprawdę na potrzebach mieszkańców, a więc to Państwa potrzeby zgłaszane przy okazji różnych spotkań, jak również na stronach internetowych świadczą o tym, jakie Państwo macie w tym zakresie oczekiwania. Oczywiście ten obszar jest na dzień dzisiejszy najbardziej otwarty. Dlatego też korzystając z tej możliwości, tego medium, jaką jest internet i możliwość praktycznie nieograniczonego dostępu i możliwości wypowiadania się, zachęcam Państwa do zerknięcia do tego programu, jak również zachęcam Państwa do zgłaszania swoich propozycji. Szczególnie zwracam się do tych mieszkańców, którzy w tym momencie właśnie są poza naszą gminą, a wiemy, że takich osób, szczególnie młodych, jest bardzo dużo. Czyli kieruję te swoje zdania do studentów, do uczniów, również do tych, którzy w danym momencie pracując poza gminą Szczucin, jedynie w ten sposób mogą swoje oczekiwania, swoje pomysły i swoje uwagi zgłosić do propozycji programowych. Czyli tak jak wspomniałem, ten program w tej chwili powstaje, aczkolwiek już pewne elementy tego programu są zawarte. Oczywiście kolejnym bardzo ważnym filarem, który tworzy te podstawy programowe, to właśnie analiza stanu zastanego na dzień dzisiejszy, bazując na danych zawartych właśnie w różnego rodzaju rankingach, opiniach. Tak naprawdę trochę z rozczarowaniem możemy stwierdzić, że No, ponad 50% dzieci w gminie Szczucin w dalszym ciągu nie może korzystać z podstawowego wychowania przedszkolnego. To duży, duży procent, bardzo duży procent. Oczywiście to niesie ze sobą poważne skutki powodujące pewne ograniczenia rozwojowe samych dzieci, ale szczególnie uciążliwe bywa dla rodziców tych dzieci, którzy w ten sposób pozbawieni są możliwości właśnie pracy, tak naprawdę podstaw funkcjonowania.